Kupimy moim dzieciom kryptowaluty. Dzień dobry i witam ze słonecznej Kalifornii. Strasznie zimno dzisiaj w Warszawie, a dla osób, które są tu pierwszy raz, słoneczna Kalifornia to nie jest miejsce, to jest stan. Zapraszam. Pozdrowienia, tutaj jest CrossFit Ursynów, jest...
Z niedzieli.
Tak.
Z, z, z kościoła.
Natomiast Rafał powiedział bardzo mądre słowa, że w niedzielę nie ma rest dayu dla osób, które są otyłe.
Są otyłe.
<laughs> Czyli dzisiaj jest niedziela i jestem tylko tu ja. O. Dzień dobry i witam już z mojego domu. Jest już troszeczkę późno, natomiast dzisiaj zrobiłem taki wpis w różnych social mediach, które się bardzo mocno poniosły. Więc wrzuciłem taki wpis na LinkedIna, na Facebooka. Ogólnie chodziło o tym, żeby wyobraźmy sobie przez chwilę szkołę, w której w pierwszej klasie uczeń dostaje wirtualne tysiąc złotych. Uczy się, czym są pieniądze, skąd się wzięły, uczy się, czym są kredyty, inflacja i tak dalej, i tak dalej. No i z czasem ma może prawdziwe pieniądze i potem robi sobie z tym jakieś inne rzeczy. Tak samo na LinkedInie dużo osób to widzi, dopiero ten wpis jest przez chwilę, więc pewnie więcej osób go zobaczy. Natomiast pomyślałem, że pójdźmy o krok dalej, bo czasami ze swoimi dziećmi mam różnego rodzaju rozmowy a propos finansów. Ostatnio mieliśmy na vlogu kwestię kupowania udziału w firmie. Natomiast zróbmy coś ciekawego i spróbujmy taki system zbudować w domu. Mam tu dwóch ochotników. Dzień dobry. Więc oto plan na dzisiaj. Kupimy moim dzieciom kryptowaluty, ale to za chwilę. Dobra, ekipa, jest pytanie do Was. Co to jest?
dwadzieścia złotych.
dwadzieścia złotych, tak? A wiecie, skąd to się wzięło?
Z banku.
Z banku?
Sklepu.
Ze sklepu, z banku. I, i co można z tym zrobić?
Wydać albo zachować.
Tak?
Albo nazbierać, bo ja zawsze zbieram na coś drugiego.
Można zawsze zbierać. Ale teraz yy, w każdym kraju są różne waluty, nie? W Polsce jakie mamy waluty?
Mhm. Złoty.
Złoty. A są jakieś inne waluty na świecie?
Tak.
Jakie?
Euro, funty, dolary.
Każdy kraj ma swoją walutę. Ale to, co my zrobimy, zrobimy mały eksperyment w najbliższych dniach i żeby to się nauczyć, musimy wziąć jakąś walutę, którą będziemy mogli obserwować, jak rośnie i maleje. Dlatego też nie weźmiemy waluty, która jest w żadnym kraju, a weźmiemy walutę wirtualną. Użyjemy tego kryptowalut. I teraz to, co jest ważne, za te dwadzieścia złotych można kupić... Co można kupić za dwadzieścia złotych?
Mm, cukierki, zabawki niektóre.
Ile, ile można kupić butelek e, Coca-Coli?
Maksymalnie pięć.
pięć butelek Coca-Coli. Teraz tak, złotówki, tak jak każde inne waluty, mogą mieć mniejszą wartość albo większą wartość. I czasami za dwadzieścia złotych można kupić pięć butelek coli, czasami można kupić Trzy butelki alkoholu. W zależności od tego, jak złotówka jest warta. Ale to ciężko zrozumieć, jak się patrzy na złotówki. Bo dzisiaj zajmiemy się inną kryptowalutą i kupię swoim dzieciom dzisiaj kryptowaluty, żeby mogły same zrozumieć, o co chodzi. Okay?
A ja, a ja, ja nie umiem czytać.
<laughs> To jeszcze nic, będziemy powoli czytać. I to, co zrobimy, i to, co zrobimy, to kupimy wam taką kryptowalutę. Co wy na to? Bo, bo teraz tak, waluty mają, e, mogą być w różnych krajach, mogą być na przykład jak euro w różnych regionach geograficznych, ale są też waluty, które są w świecie wirtualnym. Ale co jest ważne, one mimo tego, że są w świecie wirtualnym, to za nie też można kupować rzeczy, można inwestować i tak dalej. Okay? Natomiast my się nauczymy tego w najbliższych tygodniach, latach i miesiącach, co się z tym dzieje. Natomiast musimy gdzieś zacząć. Podoba się Ula? Pokazuję, o jaką walutę mi chodzi. Panie i panowie, poznajmy Dogecoina. Dogecoin jest taką walutą, która została wymyślona dla żartu. Co jest bardzo ciekawe dla żartu. Natomiast ludzie tam faktycznie inwestują pieniądze. Ludzie kupują to. I teraz zobaczcie, dzieciaki. E, tutaj, w tej chwili, jak widzicie, to jest taki wykres. Ok? I teraz wartość tego Dogecoina na początku była bardzo mała. Można było kupić, załóżmy, jedną Coca-Colę.
Mhm.
Ok? A dzisiaj to poszło tak bardzo w górę, że dzisiaj za to można kupić sześć Coca-Coli. Ok? Natomiast nie wiemy, co będzie w przyszłości. W przyszłości to może znowu polecieć w dół albo w górę. I wy będziecie obserwować to na swoich pieniądzach. Zobaczycie, jak to wam będzie rosło. Ale teraz pokażę wam ciekawostkę. Jeżeli weźmiemy wszystkie Dogecoiny, które są na świecie dzisiaj, ok? Te nasze wirtualne pieniądze, Dogecoiny z pieskami, ho house, tak Ula? To dzisiaj te Dogecoiny są warte, uwaga, osiem miliardów dolarów.
O.
Wszystkie Dogecoiny są warte osiem miliardów dolarów. I co jest ważne, my w najbliższych dniach nauczymy się, jak na tym operować, ale z racji tego, że te y, kryptowaluty tak lecą w górę i w dół, to będzie nam łatwiej obserwować też nasze reakcje i zobaczymy, jak będziemy reagować, to będzie szło w górę i w dół. Bo może się okazać, że to, co dzisiaj kupimy, za miesiąc będzie warte zero, ok? Albo za miesiąc może być warte dziesięć tysięcy złotych. I będziecie mieli wybór, czy będziecie to dalej inwestować, czy będziecie coś z tym innego robić. Nauczymy się tego od A do Z, ok? Dobra, więc to, co dzisiaj zrobimy, to jako pierwszy krok, bo, bo to naszą naukę podzielimy na wiele kroków, jako pierwszy krok e, za sto euro dla ciebie i dla ciebie kupimy e, Dogecoina. I będziemy się uczyć operować z tym i zobaczymy, co potem z tego wyjdzie. Ok? Co jest ważne, robimy to w ten sposób, że nie będziecie mieli do tego jeszcze dostępu, żeby to wydać, bo nie możecie wy jako dzieci handlować walutami, ale będę wam pomagał robić ze swojego konta pewne rzeczy.
Ale co jest istotne, jak to zrobimy, to będę miał jeszcze dla Was jedną małą niespodziankę, natomiast najpierw to zrobimy. Czyli uwaga, to co robimy teraz, to kupujemy za dwieście euro Dogecoiny, które w tej chwili to będzie trzy tysiące pięćset dwadzieścia osiem i pięćdziesiąt osiem, czyli weźmy dla małego zaokrąglenia. Kupujemy wam walutę, nie dolary, nie euro, nie inne, tylko walutę wirtualną z psem, Dogecoin. Czyli oboje będziecie mieli po, po tyle. tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt jeden Dogecoinów. Czyli to będzie około czterysta złotych, natomiast nie będziecie mieli do tego dostępu, żeby to wydawać. Ewentualnie będziemy mogli patrzeć, jak to rośnie, maleje. Nauczymy się, czym są podatki, czym są opłaty, czym, czym jest inflacja, czym są rynki walutowe.
Nie możemy tego wydać w ogóle nigdy?
W kwestii wydawania pomyślimy później, na razie nauczymy się, jak działają pieniądze. Okay? Na przykładzie tego czegoś. Czyli to, co teraz robię, to kupuję za dwieście euro trzy tysiące pięćset dwadzieścia osiem Dogecoinów. I teraz zobacz. Pierwsza rzecz, którą trzeba zwrócić na uwagę, my kupujemy to przez pewien system. I zobacz, już nam zabierają siedem euro. Czyli dodatkowo pamiętajmy, że jeżeli my używamy kantoru albo kupujemy gdzieś jakieś pi-, pieniądze, waluty, chcemy wrzucić pieniądze na lokatę czy gdziekolwiek, to zawsze ktoś po drodze bierze od nas opłaty. Nikt nie pracuje za darmo. I tak samo tutaj, zobaczcie, siedem, siedem euro ktoś od nas zabiera w tej chwili po to, żeby móc e, te pieniądze nam zamienić na Dogecoina. Ok? To jeszcze nie wszystko, bo nam zabiorą jeszcze parę rzeczy po drodze, natomiast to początek. Działamy?
Działamy.
Dobra. I teraz jest bardzo ciekawa rzecz. Yy, zamówiliśmy, zamówiliśmy te Dogecoiny i teraz zobacz, co się dzieje. Nasza transakcja jest weryfikowana, bo tak jakbyśmy poszli do kantoru, wiesz, co się w kantorze robi?
Mhm. Tak.
Co?
Zmieniać waluty.
Dokładnie. To, co my teraz robimy, to bierzemy nasze złotówki, zamieniamy po drodze na euro, co jest bardzo słabo opłacalne, bo tutaj wszyscy od nas zabierają pieniądze. Ale mniejsza o to, o tym porozmawiamy sobie kiedyś, o opłatach. Biorą od nas pieniądze, sprawdzają tą transakcję. W tej chwili jest transakcja weryfikowana i za chwileczkę to się stanie, to transakcja, to transakcja będzie procesowana, czyli będą kryptowaluty, te dogecoiny, które zamówiliśmy, po tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt jeden na osobę, będzie przesyłane na, do mojego portfela. Tak samo jak te złotówki, yy, weź przynieś mój portfel. Tak samo jak te złotówki yy, możemy włożyć do portfela, tak? I teraz są w moim portfelu. Jak dam ci i ty włożysz do swojego portfela, to będą w twoim portfelu, nie? I tak samo też z kryptowalutami e, możemy też to samo robić.
Czyli ja w tej chwili je wysyłam do swojego portfela, który w tej chwili jest na telefonie. Natomiast to jest bardzo niebezpieczne, żeby trzymać pieniądze w telefonie. Więc to, co my zrobimy za chwilę jeszcze, jak tylko to się prześle na mój telefon, to kupię Wam po portfelu, gdzie będziecie mogli trzymać swoje kryptowaluty.
A ja już mam portfel.
Ale będziesz miał taki inny portfel cyfrowy, wiesz, bo ten portfel jest na papierki, a my zrobimy taki specjalny portfel, taki elektroniczny, który będzie trzymał Twoje pieski, Twoje dogecoiny. Dopóki nie będziecie mieli swoich portfelów, one są w moim portfelu. I to jest też bardzo ciekawa rzecz, której będziemy się uczyć, czyli co zrobić, żeby z tego portfela te pieniądze móc zmaterializować, bo to też nie jest takie proste, bo po drodze są urzędy skarbowe, po, po drodze są banki, po drodze są właśnie te kantory i będziemy też tego się uczyć, co zrobić, żeby wziąć pieniądze prawdziwe, zamienić na wirtualne i ewentualnie z wirtualnych na prawdziwe i będziemy obserwować, jak one rosną i maleją. To jest bardzo ważne, że w tej chwili ta, akurat wybrałem tą kryptowalutę, że ona jest po pierwsze śmieszna, <laughs> bo ma psa w swoim logo, a po drugie jest teraz w takim miejscu, że bardzo mocno chodzi w górę i w dół. I się nauczycie, że wartość pieniędzy też może spadać i rosnąć. Bo gdybyśmy mieli złotówki, to nie jest tak łatwo to zauważyć, bo to są stabilne dość pieniądze, a to te rzeczy mogą pójść w górę, w dół, całkowicie nie wiadomo, w którym kierunku pójdą.
W każdej sekundzie.
W każdej sekundzie, właśnie. To, co obserwujesz, mamy niedzielę, godzinę siedemnastą i te, zobacz, cały czas ta wartość się zmienia. Nie? Widzisz? Pokażę też Wam. Bo to jest bardzo też ważne, że złotówka e, na przykład w stosunku do dolara, do dolara, zazwyczaj jak widzisz w kantorze, ta cena się nie zmienia w ciągu dnia, bo tam jest jakaś ustawiona taka cena, żeby była bezpieczna dla kantorów.
Mhm.
Ale na różnych rynkach finansowych to się zmienia co sekundę. Ba, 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 ba.
Mhm.
Natomiast tego się nauczymy. O, i teraz co jest napisane?
Przesyłanie krypto.
Przesyłanie krypto. Teraz jest przesyłane te pieniądze wirtualne z pieskami na do mojego portfela. A niedługo kupimy Wam po portfelu i będziecie miał, miały swój portfel, ok?
Jak będziemy mieli telefon.
Dzisiaj?
Nie, nie potrzebujemy telefonu. Te portfele będą takimi małymi kluczami i tam będziecie mogli trzymać swoje wirtualne pieniądze.
Ale to naprawdę?
Naprawdę, naprawdę. Znaczy bez, bez mojej pomocy nic z nim nie zrobicie i, i to dobrze. Natomiast jeżeli będziecie chcieli na przykład je zmienić na inną kryptowalutę albo wymienić na jakąś inną rzecz, to będziemy to robić czasem. Natomiast przez pierwsze miesiące będziemy się uczyć, jak to działa, jak to wygląda, ok?
Mam piękny plan, tatusiu.
Jaki plan?
Zamierzam zabierać na bitcoina.
<laughs> To jest opcja, natomiast też się nauczymy właśnie tego, co się dzieje, gdy zmieniamy na wirtualne czy na prawdziwe waluty i jaki to ma sens. Oczywiście mały disclaimer, nie zachęcam nikogo do kupowania kryptowalut w żadnym wypadku, bo rynek jest bardzo dziwny i czasami rzeczy mogą iść w górę, w dół, całkowicie bez fundamentów za tym idących, więc proszę mieć na uwadze, że to jest tylko eksperyment z małą ilością pieniędzy po to, żeby nauczyć dzieciaki, jak działają pieniądze i łatwiej będzie nauczyć właśnie w tym kontekście, bo większe zmiany będą widoczne szybciej. Dobra. I widzimy, że trzy tysiące czterysta trzydzieści dziewięć zostało zakupione. Widzicie tutaj? Czyli każdy z Was otrzyma na swój portfel, jak ten portfel będziemy mieli, tysiąc siedemset dziewiętnaście i pół Dogecoina. Ok? I będziemy patrzeć i pieski.
Pieski.
W tej chwili, o, to jest bardzo ważne, w tej chwili te wasze Dogecoiny, bo tu jest napisane w złotówkach, ok? Czyli widzimy, że te Dogecoiny są w tej chwili wasze warte osiemset pięćdziesiąt osiem złotych, czyli każdy z was tak jakby ma w, w tej chwili czterysta dwadzieścia dziewięć złotych i trzy grosze tam w tym świecie. Natomiast znowu, jakbyście chcieli to wyjąć dzisiaj, to znowu by wam zabrali opłatę, jedną, drugą i byłoby to dużo mniej. Okay? Ale tego się nauczymy. Te kryptowaluty można trzymać na komputerze, na telefonie, można trzymać w jakichś innych stronach internetowych, ale najbezpieczniejszą rzeczą jest taka, że po prostu możemy zamówić takie małe klucze i tam możemy trzymać to na, na nich, co jest bardzo wygodne w niektórych sytuacjach. Nawet takie klucze często zdarza się, że ludzie dają sobie. Nie wiem, czy to jest zalecane, czy nie zalecane, niczego nie rekomenduję, ale to jest jedna z takich opcji, że można komuś przekazać klucz, taki cały, fizyczny, taki, taki, takie urządzonko. Zaraz wam pokażę, jak ono wygląda. Tak wygląda taki klucz. To jest takie urządzenie. To jest akurat firmy Trezor. Jest wiele różnych firm, jedne są lepsze, jedne są gorsze. Natomiast zamawiamy teraz takie urządzenia dla naszych dzieciaków. I tu jest też taka mała bardzo ciekawostka, że w różnego rodzaju sklepach można płacić, zobaczcie, tutaj można, można byłoby w tym sklepie, poznajcie ten znaczek?
Tak.
Można byłoby zapłacić również Dogecoinem, natomiast my zapłacimy normalnymi złotówkami. Zamówienie zrobione, czekamy więc na przesyłkę, to pewnie potrwa gdzieś z tydzień albo dwa, natomiast potem powinniśmy to mieć już u siebie. Dobrze, więc e, początek pracy zrobiony, natomiast będziemy się tego więcej uczyć, jak będą. Jeżeli masz jakieś pytania, zapraszamy do komentarzy, natomiast będziemy e, oprowadzać też naszych widzów. Pod warunkiem, że to będzie oczywiście ciekawe, bo jeżeli nie będzie ciekawe, to zakończymy to i schowamy naszą edukację do wewnątrz. Natomiast jeżeli będzie Cię to interesować, to będziemy to pokazywać również w naszym vlogu. Kolejne kroki, czyli jak będziemy się uczyć obsługiwać pieniądze i jak będziemy się uczyć poznawać rynki finansowe. Piona? Piona? I co, kończymy?
Kończymy.
Tak więc dziękuję bardzo i do zobaczenia.